Siemanko ziomeczki, to ja Cichy, dzisiaj jesteśmy z ekipą, przywitaj się.
Siema!
Siem, siema!
Jest jakiś nowy debil w ekipie, nazywa się Antylopa Niedźwiedź, przywitaj się.
Siemka.
No, dzisiaj gramy się w Pokemony, jesteśmy na mojej wsi i no, nie zabij się. No, dawno nic nie nagrywałem. No i <laughs> będzie fajnie. Bo razem z... <laughs> Dobra, idziemy do szkoły przez główną ulicę, może nas nie zabiją. <laughs> No.
Prawie się zabiłem.
O, widzicie? Czekaj, jak ty się na... To jest słynny <laughs> Matiko. Ty jak byłeś? Jak ty byłeś? Czekaj.
Kerel.
K R L? O, dobra, to jest...
No i Adamek zero dziewięć osiem podłoga piaskowa.
No. Nie, to jest ten. Antylopa Niedźwiedź, Matiko dwanaście, mój idol i K R L. To by, on by jakoś inaczej miał, ale nie pamiętam. Zapraszam do subskrybercji moich innych filmów. Gdzie? O shit. No i dobra, lecimy z tematem. Oddaj to. Wstyd.
A?
To niewychowane dziecko.
No.
O Jezu, Darkrai się zrespił na w dupie.
Co Darkrai gdzie? O shit.
Waiting for antylopa niedźwiedź.
Dobra, czekamy na antylopę, bo poszedł się zabić. Yy.
Aj.
On se dojdzie.
O, R K, R K.
Gdzie jest Elka?
Tutaj.
Elka tu jest.
O, siemanko, witamy po cięciu.
Bijemy Elkę.
Czekamy na antylopę niedźwiedź. Już wszyscy uruchamiają potki. O, już R K?
Bijemy Elkę.
Gdzie macie R K? Tu?
Maciek.
A u mnie tu nie ma nerki.
Erki, idioto.
Jezu, gdzie jestem? Gdzie? Czekamy na tego debila już od dłuższego czasu, a go nie ma.
Pan jak ona bije.
Czekamy już ponad osiem minut.
Co to jest?
Jest ta Erka tutaj, Maciek.
No bo Bazaur ci może... O, jest R K.
Macio. Battle.
O, dobra, robię battle'a.
Maciam dwa trzydzieści trzy.
A ja biję pierwszym lepszym.
Ale koks lawale.
Co dropnie Ivysaur albo Bulbasaur. A to będzie ta najwyższa ewolucja. Tak?
To jest szybki.
Oh shit.
Kurde.
Taktycznie nawalamy jak starego.
Macio,
Co? Achilles?
ty się nie popisuj.
No dobra, ja jestem cichy, zapomniałeś?
Cichy to debil, proszę nie subskrybować jego kanału.
No ty, co to jest?
Dziękuję. Ewolucja Cubone. Nie żartuję.
Rockslide.
Jezu, gdzie jest antylopa?
Bo chcę sobie kupić pistolet na kulki i wbić tym za pięć minut dzwonek.
Oh shit.
Idziemy już.
Faktycznie.
Ej, czy ten my... Czy... Ej, a to chodź na chwilę, chodź.
No gdzie jest ten... O, nareszcie antylopa już jest po cięciu, gdzieś ty był? Dobra, chodź, idziemy.
Idziemy.
Dobra, wygraliśmy R, R, G.
Zespół M.
Dostałem jakiś... Te, tak, to jest zespół M. No, to jest brygada R, znaczy zespół M.
Brygada R R.
R.
R czy M? Co ja miałem powiedzieć?
R.
O, Inwizaur.
Powiedz R.
No i łapiemy tego. Nuba.
Co ja
Uspokój się.
Nie.
dropnąłem? You win. pięćset Stardusta.
No nie, nie złapię go.
Daj mu malinkę, malinkę mu daj.
Jeden myślero z Kompendium.
Dałem mu.
Mm. To banan.
Oby siadł.
F szesnaście.
A, już skuter.
Wreszcie Pokémon.
No nie, ostatni bol.
No nie, no nie, mamy, mamy Bulbasaura.
Nie, ostatnie dwa.
Dawaj, Maciejo, dawaj.
Ja jestem cichy, zapomniałeś.
Dawaj, Maciejo, dawaj, dawaj, dawaj.
Macio.
O, grid, może siądzie.
Drzwi, dawaj.
Nie mogę go złapać.
Mm.
Dawaj. Siadł, no i dobra, na S-ie.
Jej, Maciejo.
To trzeci Pokeball.
Siadł na esku. Wiadomo, co?
sześćset C P, nawet masno.
Uwaga, ci się złapie.
Dostaliśmy coś, tu jest jakaś dżdżownica. Co to jest? Usif. Chodźmy po to. To jest ewolucja tego Kitty, czy jak on tam ma, chyba.
Zobacz, czy ci się, czy ci się nagrywa.
No nagrywa się, widzę, że tu czas się pokazuje.
Patrz, co znalazłem.
O kurde. Kurde.
O, ja też coś znalazłem. Ej, dobra.
O kurde.
Chodźcie szybko do naszej parku.
To są piaski, jakby chciał przyjść.
To nie są piaski, tylko nasza polska wieś. Co?
Tu jeździ dużo traktorków.
O Boże, naprawdę.
I co Adam zrobił?
Ej, to my, my będziemy w parku w tym czasie. Czekali.
My pójdziemy już do parku i...
Ale szybko masz być, dobra? Antylopa niedźwiedź znowu gdzieś idzie, ten debil. Siedzę, powiem z kolegami, znaczy z tymi randomami, co im muszę pła... <gasps> On dostaje tego gefta. O, rare Pokemon.
Filtry żarcia! Otwieram filtry żarcia.
Otwieraj skrzynkę. O shit.
dwa tysiące czterdzieści. Jeden Sinostone.
Jakiś kamień. Expa i rare Pokemon.
Sześć Fruimy. Startem ciunkiem.
Ej, dobra, chodźcie.
Zaptoś!
Zapytasz? O shit!
Wow!
tysiąc pięćset cypy jak akcja. Ej, chodźcie, ekipa. O, już ci się do tego.
Poczekaj!
Chodźcie.
Poczekaj!
Oj. O, ale krosik. A nie, to co, krosik czy co?
Macio, Macio!
Ale my idziemy do pa- my idziemy do parku. Bo już jest za piętnaście. To trzeba się pośpieszyć, bo jak się spóźnimy, będzie słabo. Jest.
Mm.
Oh shit. Chodź tędy. W lewo. Jest. O, Ultra Ball. Wstawiamy coś do gyma, no a czekać Zangusia. Oh shit. Dacia są fajne. I Eevee jeszcze jest obok.
Glimer, Damian Paulus. O kurczę, Nisze. O kurczę.
Dobra, czekamy na resztę, mają tu przyjść.
Maślisko. O kurczę, Glimer.
O. No nie ześraj się. O, Eevee.
I
Nie, czekaj.
kurczę, malinkę mu dam.
Po co malinkę ultra rzucie? Dobra, to my idziemy.
No.
Matiko dwanaście, chodź.
Kolejny!
Mamy Eevee. E.
Kolejnego łapię!
Ja...
Poliwan!
O, ale Eevee, patrzcie.
O kurczę.
I tu jest T V? Poczekaj, ja też łapię.
O, tu jest jakiś bubr.
Wyjdziemy.
Cio. Puść. Ej, włączyłeś telefon.
Eee, Hehe. Malinkę.
Po co malinki mi łap? Co?
Ja chcę Eevee złapać.
Chodźcie. Szybko chodźcie już. Bo ten odcinek trwa dziesięć minut prawie.
Chodźcie już.
Mi się już kończy pamięć w Nokii.
Chodźcie już.
Co? O, to maśno.
Dobra, my będziemy już chyba kończyć.
E, e.
Tam jest Bober. My będziemy...
O, to jest precesjon.
Ojej!
My już, my już będziemy chyba kończyć.
Precesjon!
No to, no to cześć.
No, w sumie to tyle w tym odcinku.
Cześć! Narka!
Trzymajcie się. Cześć. Teraz szybko wyłączyć.
Więcej!